Witam serdecznie. Ogromne brawa dla tych młodych piłkarzy. Nazywam się Marcin Ruszkiewicz i reprezentuję Fundację Młody Talent, która powołała do życia Akademię Piłkarską. Akademia niedawno obchodziła pierwsze urodziny. W tym czasie szkółka założona przez Sebastiana Dudka, aktualnego mistrza Polski ze Śląskiem Wrocław, a obecnie piłkarza Widzewa Łódź, zorganizowała kilkanaście turniejów, festynów rodzinnych i akcji szkoleniowych. W Akademii trenuje stu adeptów piłki nożnej. Niedawno nasza szkółka podpisała umowę partnerską ze Śląskiem Wrocław, aktualnym mistrzem Polski. Co to oznacza? Młodzi piłkarze z naszego regionu, jak i okolic, będą trenować w ten sam sposób, jak ich koledzy z Wrocławia, a najzdolniejsi z nich trafią do Śląska. Dodatkowo wszyscy członkowie szkółki mają wstęp wolny na mecze Mistrza Polski. Akademia cały czas się rozwija, powstała niedawno profesjonalna strona internetowa, gdzie wszyscy znajdą aktualne informacje o szkółce. Piłkarze Akademii będą grali w sprzęcie Nike'a z najnowszej kolekcji. Piłkarze Akademii również zostali zgłoszeni do Ligi Orlików i Młodzików prowadzonej przez L Z P N. Ale to nie koniec. Założyciele szkółki z Sebastianem Dudkiem na czele mają w zanadrzu jeszcze kilka niespodzianek, które, miejmy nadzieję, wstrząsną piłkarskim regionem. Akademia Piłkarska Młody Talent to ścisła współpraca ze Śląskiem Wrocław, nowoczesny system szkolenia, wykwalifikowana kadra trenerska, treningi ze znanymi piłkarzami, turnieje, obozy sportowe i imprezy okolicznościowe oraz indywidualne treningi dla piłkarzy. Przed Państwem najstarsza grupa, która już niedługo rozpoczyna sezon ligowy. Pierwszy mecz z U K P Zielona Góra. Do Akademii Piłkarskiej Młody Talent zapraszamy dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat. Grzegorz Tychowski, koordynator szkolenia w Akademii Piłkarskiej Młody Talent. E, powiedz, co cechuje Akademię Piłkarską, co odróżnia od innych Akademii Piłkarskich?
Witam serdecznie. No, przede wszystkim e, to, co cechuje Akademię, to jest indywidualne podejście do chłopców, do dzieci, e, treningi zorientowane na piłkę, czyli zajęcia tylko z piłkami, e, treningi indywidualne. Co więcej, no, Praca w małych grupach, tak? Nie są to grupy dwudziestoosobowe, tylko do piętnastu, do dziesięciu chłopców. E, to wszystko.
Akademia Piłkarska e, chwali się tym, że nie, nie kładzie nacisk na, na wynik, e, pozwala się tym chłopcom bawić, że futbol to zabawa i to jest najważniejsze.
No dokładnie tak, no o to właśnie chodzi w szkoleniu dzieci, tak, że e, wynik nie jest najważniejszy, tylko liczy się szkolenie. Wyniki mają być w seniorach, a nie e, wśród dzieci.
Również Akademia Piłkarska Młody Talent dołączyła do programu Start Sport. Jak oceniasz tą inicjatywę?
No uważam, że tak jak dzisiaj możemy zobaczyć, inicjatywa jest naprawdę bardzo fajna. E, dzisiaj się chłopcy bardzo fajnie bawili. E, pierwszy raz są przed taką widownią, e, przed e, tylu ludzi mogło ich oglądać. Uważam, że to super sprawa.
Dziękujemy bardzo. Akademia Piłkarska Młody Talent!